Czy kiedykolwiek zastanawiałaś się, dlaczego niektóre kobiety nie robią wiele, a mężczyźni i tak nie mogą przestać o nich myśleć? Nie muszą być idealnie piękne, nie muszą pisać pierwsze, nie są zawsze dostępne. A jednak, jak melodia, która wraca w głowie, jak cień, który zostaje pod powiekami, to nie magia, to nie przypadek, to rodzaj inteligencji emocjonalnej, sztuka psychologiczna. I co najważniejsze, można się jej nauczyć. W tym filmie pokażę Ci, jak sprawić, by mężczyzna nie mógł o tobie zapomnieć. Nie przez rozpacz, nie przez manipulację, ale przez głębokie zrozumienie męskiej psychiki. Carl Jung nazwał ją niezbadanym terytorium, gdzie ego wciąż szuka odbicia. By poczuć, że istnieje naprawdę, zacznijmy od podstawy. Ego mężczyzny bardziej kruche niż się wydaje, ale to ono steruje jego pragnieniami, jego zachowaniami, jego decyzjami. Dla Junga ego to ta część umysłu, która pragnie potwierdzenia, chce być widziana jako wyjątkowa, chce czuć się ważna. Kiedy mężczyzna się zakochuje, nie chodzi tylko o ciało. Chodzi o to, czy w oczach tej kobiety zaczyna widzieć samego siebie lepszego, ale teraz prawdziwy paradoks. Najbardziej uzależniające jest to, czego nie można mieć. Na pewno, czego nie da się kontrolować. I to właśnie wtedy zaczyna się obsesja. Poznaj Daniela, biznesmen. Kontroluje wszystko, firmę, czas, ludzi i spotyka Maję, kobietę bystrą, wolną, ale to nie uroda go uderza. To fakt, że ona niczego od niego nie potrzebuje, nie pisze codziennie, nie szuka jego uznania, nie gra słodkiej, miłej. Ona jest obecna, autentyczna, ale niepoddana. Słucha bez wysiłku, odchodzi, zanim rozmowa zdąży opaść. Nie dlatego, że gra, tylko dlatego, że ma swoje życie. Daniel, który przyzwyczajony był mieć wszystko, nagle zaczyna myśleć o niej więcej niż planował. Jej cisza boli, jej lakoniczne odpowiedzi czyta po 10 razy, a kiedy ona znika, delikatnie, bez dramatów, w nim pojawia się panika. I to właśnie tutaj zaczyna się prawdziwa obsesja. Co zrobiła Maja? Nie manipulowała, nie była zimna, nie była trudna.
Po prostu przestała dostarczać potwierdzenie w świecie, w którym kobiety uczone są, by pokazywać emocje, by zasłużyć na miłość. Maja rozumiała jedno: mężczyzn nie uruchamia dostępność, tylko niedostępność. Nie to, co gotowe, ale to, co wymyka się z dłoni. Pierwsza zasada, by stać się kobietą, która zostaje w pamięci: przestań karmić jego ego bez końca. Daj przestrzeń. Pozwól, by poczuł twoją nieobecność, by odczuł brak, bo to właśnie wtedy jego ego, ta najdelikatniejsza część, zaczyna się bać i wtedy zaczyna tęsknić, śnić, działać. To dopiero początek. Ale już wiesz, to nie wygląd czyni cię niezapomnianą, to energia braku. Nie jesteś tu, by błagać o uwagę, jesteś tu, by być lustrem, w którym on przez moment zobaczy siebie, jakiego jeszcze nie znał. I właśnie dlatego będzie chciał więcej. Współczesna psychologia, a zwłaszcza Jung, mówi o jednym fascynującym zjawisku. Nasza uwaga skupia się nie na tym, co oczywiste, ale na tym, co nieodkryte. Dla mężczyzny to właśnie subtelne braki w emocjonalnym obrazie kobiety zostają w pamięci na długo i najbardziej skutecznym brakiem bywa oszczędność emocji. Nie chodzi o chłód, ale o nieprzewidywalność, bo kobieta, którą da się łatwo odczytać, przestaje być cenna. Na pewność nie reaguje ego, ale na tajemnicę ta już przyciąga niczym magnes. Poznaj Oliwię, trenerkę jogi po 30. Zdrowy styl życia, spokój, ale w środku siła. Kiedy spotkała Liama, inteligentnego, atrakcyjnego i rozpieszczonego, nie rzuciła się na głęboką wodę, nie była chłodno zdystansowana. Po prostu nie dała się łatwo odczytać. Wiadomość romantyczna odpisała po czasie, dni bez słowa. Wbrew oczekiwaniom zachowała równowagę. Liam poczuł pustkę i stracił kontrolę. Tu, co Oliwia robiła, nazywa się paradoksalną reakcją ego. Gdy coś tracimy, ego zaczyna panikować. Mężczyzna porównuje się z innymi, oceniamy przez wzrok, ale kiedy nie możemy się płasko porównać, to coś drgnie wewnątrz. Pytania w głowie. Dlaczego mnie nie potrzebuje?
Co zrobiłem nie tak? Jak bardzo jej zależy. I wtedy on zaczyna tęsknić, pragnąć działać. Drugie narzędzie, wyważona cisza, to nie ignorancja. To świadomy wybór, gdy on oczekuje reakcji, a ty odpowiadasz ciszą pełną obecności. To jest głośniejsze niż słowa. To sygnał, nie wciągnę się w emocjonalne gierki. I ponownie ego zostaje zaskoczone. Nie oznacza to, że masz być zimna, ale że potrafisz być sobą, bez proszenia o aprobatę, gdy potrafisz powiedzieć sama do siebie, nie muszę się nikomu tłumaczyć. Ta energia staje się nieogarnięta. To wtedy mężczyzna traci grunt pod nogami. Nie potrafi zapomnieć. Czuje stratę i zamiast odejść, wraca emocjonalna niedostępność, wyselekcjonowana cisza, spokojne odejście. To trzy miękkie, lecz potężne bronie, które sprawiają, że nie jesteś już kolejną kobietą w jego życiu, stajesz się zagadką, jaką się chce rozwiązać, melodią bez zakończenia, wspomnieniem, którego nie da się zapomnieć. Jest coś, o czym wiele mądrych kobiet zapomina w relacjach, kiedy okazujesz zbyt wiele troski, zbyt wcześnie. Coś w tobie staje się mniej pociągające. Mężczyźni nie obsesjonują się kobietą, która zawsze jest dostępna, która zawsze odpowiada, która zawsze się stara. Oni obsesjonują się tą, dla której muszą się postarać, tą, która nie jest nagrodą pocieszenia, ale nagrodą, którą trzeba zdobyć. Claire, pisarka z Chicago, na początku związku była tą, która inicjowała kontakt, wysyłała wiadomości, troszczyła się, martwiła, gdy on nie odpowiadał, ale z czasem jej obecność przestała być darem, stała się oczywistością, a on przestał się starać. Pewnego dnia Claire przestała nie z bólu, z szacunku do siebie, zamiast analizować jego milczenie, skupiła się na swojej książce, nie odbierała telefonów z nudów. Nie reagowała przewidywalnie i właśnie wtedy on wrócił nie z pustą wiadomością, ale z telefonem, z pytaniami, z chęcią obecności, bo Claire przestała być tą miłą i przewidywalną, stała się zagadką, kobietą, której nie da się kontrolować emocjonalnie. To nie była gra, to była nowa energia. Energia kobiety, która wróciła.
do siebie. Carl Jung pisał: kobieta, która nie definiuje siebie przez reakcje innych, zawsze sprawi, że ci drudzy poczują się mali. To nie była obojętność. Claire była obecna, ale już nie po to, by zadowalać, lecz by żyć zgodnie z tym, kim naprawdę była, i właśnie ta energia przyciąga najbardziej. Nie musisz udowadniać, że jesteś interesująca, wystarczy, że twoje życie naprawdę takie będzie. Opowiadasz o nowym kursie tańca, o książce, która cię poruszyła, o planowanej samotnej podróży do Florencji. Nie musisz się starać. Prawda sama się broni, bo kobieta, która rozwija się i żyje w pełni, zawsze przyciąga uwagę nie dlatego, że chce być wybrana, lecz dlatego, że sama wybiera. To nie oznacza, że masz ignorować mężczyzn. Nie masz być chłodna, masz być centrum własnego świata, bo kiedy stajesz się planetą, która krąży wokół własnej osi, ludzie zaczynają krążyć wokół ciebie. Nie dlatego, że grasz, ale dlatego, że twoja energia życia jest zbyt silna, by ją zignorować. Mężczyźni nie obsesjonują się kobietami, które spełniają ich oczekiwania, oni obsesjonują się kobietami, których nie da się oswoić, nie dlatego, że są zbuntowane, ale dlatego, że są wierne sobie. One nie potrzebują nikogo, by być całe, są już pełne, a jeśli ktoś chce wejść w ich świat, musi wejść z szacunkiem. Kiedy mężczyzna widzi, że promieniejesz bez jego aprobaty, że śmiejesz się szczerze z przyjaciółkami, że nie reagujesz jak powinnaś, coś w nim się gubi i im bardziej próbuje zrozumieć, dlaczego nie może o tobie zapomnieć, tym bardziej się pogrąża, bo ty jesteś uzależnieniem bez recepty. Na koniec najważniejsze, łam schematy. Gdy on oczekuje ciszy, mów. Gdy chce, byś się podporządkowała, wyprostuj się. Gdy czeka na złość, uśmiechnij się i odejdź. Zaskoczenie to nie trik, to twoja siła, bo wtedy przestajesz być kobietą, którą się wspomina, stajesz się doświadczeniem, którego nie da się powtórzyć. Największa różnica między kobietą, którą mężczyzna szanuje, a tą, którą uwielbia, to kontrola emocji w świecie reakcji natychmiastowych, głośnych gestów i potrzeby potwierdzenia. Kobieta, która zachowuje spokój, Gdy wokół wybucha burza, staje się nieoceniona. I nie chodzi tu o udawanie spokoju. Chodzi o świadomość emocji, umiejętność zobaczenia gniewu, strachu, samotności i decyzji, by te emocje nie rządziły tobą. Rebeka doskonale to opisuje. Spotyka się z Danielem, twardym, elastycznym, sprytnym manipulatorem mediowym. On stosuje strategię milczenia, cisza przez 3 dni, a potem, jakby nic się nie stało, nagły komunikat z czułością, inne kobiety by się wydrzeć albo zignorować go. Rebeka odpisuje krótko, uprzejmie i wraca do swojego życia. Co się dzieje? Daniel traci grunt. Pisze więcej, rozmawia głębiej. Stara się odzyskać twoją uwagę, ale Rebeka nie gra, nie manipuluje. Po prostu nie pozwala, by ktoś inny rządził jej wnętrzem i to jest prawdziwa siła, bo tu nie chodzi o polowanie, ale o odbicie światła. Kiedy ty jesteś stabilna emocjonalnie, stajesz się lustrem, które pokazuje, co w nim drży. Tak, może to go zaboleć, lecz też nie może odejść, bo to, co widzi w tobie, to część, którą chce zrozumieć. Kiedy ty kwitniesz bez niego, wysyłasz milczący komunikat: nie potrzebuję cię, by być całą, ale jeśli przyjdziesz, przyjdź mocny. To nie są oznaki pychy, to emocjonalna wolność i fundament głębokich, równych relacji. Wyobraź sobie, jesteś jak ogród, który kwitnie sam w sobie, bez podlewania, bez gości, pełen urody. Nie jesteś w nim dla kogoś, jesteś dla siebie. I to przyciąga najbardziej kontrola emocji. To nie tłumienie, to świadome reagowanie. Czujesz się zraniona? Czujesz, ale nie oddajesz gniewu. Czujesz samotność. Możesz, ale nie uciekasz w relacje bez poczucia. Nie musisz imponować, musisz po prostu być sobą, z pełnym szacunkiem do siebie. I na koniec to, co więzi mężczyznę przy tobie. Nie jest wygląd i nie są słodkie wiadomości, nie są sztuczki. To jest Wewnętrzna spójność, spokój w chaosie, kroki w ciszy, które zostawiają głęboki ślad w duszy, bo on wychodzi i już nie znajdzie nigdzie tego samego, bo ty nie goniłaś, nie walczyłaś, nie udawałaś. Byłaś ty. Kiedy kobieta zrozumie, że jej siła nie tkwi w tym, ile razy była kochana, ale w tym, czy potrafi kochać bez utraty samej siebie. Świat emocji mężczyzny zaczyna się zmieniać. To już nie jest gra o władzę, to wyzwanie, ale nie wyzwanie zbudowane na manipulacji czy dystansie. To coś rzadszego. To obecność kobiety naprawdę wolnej w swoim wnętrzu. Ona nie kontroluje i nie daje się kontrolować, po prostu jest obecna, głęboka, nieujarzmiona, z energią, której nie da się złamać. I właśnie dlatego nie da się o niej zapomnieć. Nie dlatego, że rani, lecz dlatego, że budzi w mężczyźnie pragnienie, by stać się lepszym człowiekiem. Historia Oliwii pokazuje to najlepiej. Po rozstaniu z Markiem, mężczyzną zimnym, milczącym, który używał ciszy jak broni, Oliwia nie stała się zgorzkniała, nie błagała, nie wpadła w kolejne ramiona. Zamiast tego pojechała w samotną podróż, zaczęła tańczyć współczesny taniec. Zaczęła pisać coś, co kiedyś porzuciła po 6 miesiącach. Jej energia była inna, spokojna, żywa, wolna. Mark wrócił, jakby coś niewidzialnego ciągnęło go z powrotem. Ale Oliwia nie była już kobietą, która kiedyś prosiła o uwagę. Jej spojrzenie było pełne zrozumienia, ale bez bólu i bez potrzeby, bo teraz była osią własnego świata i właśnie to jest lekcja. Nie chodzi o to, by go zmusić do żalu, nie chodzi o to, by on wrócił, to tylko efekty uboczne. Jeśli w ogóle. Prawdziwa lekcja, zacznij żyć tym życiem, które zawsze odkładałaś, bo byłaś zbyt zajęta byciem kochaną. I wtedy stajesz się tą, której kiedyś szukałaś w innych. Nie musisz sprawdzać telefonu, nie musisz się dopasowywać, nie musisz analizować każdego gestu. Ty już nie czekasz, by zostać wybraną, ty wybierasz. Psychologia nazywa to przesunięciem centrum mocy wewnętrznej. Kiedy przestajesz szukać potwierdzenia z zewnątrz, i zaczynasz rosnąć od środka. Przestajesz być podatna na manipulacje. Nie dajesz z potrzeby, ale z obfitości. Nie prosisz o uwagę. To inni zaczynają chcieć zasłużyć na twoją. Pamiętaj, prawdziwa obsesja nie pochodzi z szeptów w ciemności, ani z trików randkowych. Ona pochodzi z prawdy w tobie, z ciszy, która mówi więcej niż krzyk, z obecności, która niczego nie oczekuje, ale wszystko zmienia. Bo kiedy nie potrzebujesz nikogo, by poczuć się kochaną, świat zaczyna kochać cię bez końca. Carl Jung powiedział, to, czego najbardziej potrzebujesz, znajdzie cię wtedy, gdy staniesz się sobą, nie wtedy, gdy próbujesz być lepsza, nie wtedy, gdy udajesz bardziej atrakcyjną, ale wtedy, gdy przestajesz udawać i zaczynasz żyć z tą częścią w sobie, która jest niedoskonała, ale prawdziwa. Więc jeśli pytasz, jak sprawić, by mężczyzna myślał o tobie dniami i nocami, zacznij od tego, zakochaj się w sobie, z każdą słabością, z każdą siłą, z każdym niepokornym marzeniem i wtedy nie on stanie się twoją obsesją, ale ty staniesz się jego niezapomnianym światłem.